Fajność w ogóle tego pomysłu i projektu, zresztą na które wpadli Anglicy i, i całe szczęście e, stacja matka, żeby kontynuа- kontynuować to w sposób naturalny, bo to naprawdę minęło dziesięć lat, my nie, nie udajemy, że tego czasu nie było. Eee, nie doklejamy siwych włosów, bo one same wyrosły. <laughs> Czy u niektórych kolegów łysiny, które są również naturalne, także to jest bardzo, no u mnie też trochę, e, to jest, to jest wszystko bardzo naturalne, więc to jest wielki, wielki atut tego, że nie musimy udawać kogoś, e, kto jest starszy lub młodszy. I, i jakoś to życie serialowe bardzo się, jak to zwykle bywało w tym, w tym serialu, klei z życiem takim, bym powiedział, prywatnym. To jest bardzo bliskie. Myślę, że fajność tego tekstu, tego, tego scenariusza polega na tym, że, że to jest bardzo mocno sklejone z rzeczywistością. Każdy może odnaleźć siebie albo swoich znajomych w tych historiach.